Widzowie, w nowym, no witajcie, no, w nowym odcinku Need for Speeda. Tu jest ten, jako z ostatniego tego odcinka Need for, ten, Nissan Skyline, ładny. No, wbiłem 29 poziom. Widzicie, tu gram z Michaelem. Ogólnie no, pomogłem mu trochę wbić poziom. Przez jedną rzecz.
I zarobić pieniądze.
Tak. Tylko to tam męczyliśmy się.
O.
No trochę męczyliśmy się z wyścigami, ale on jako ja mu pomagałem w tym.
Dwa.
Tylko ja go do grupy zapraszam i ten na owalnym torze robiliśmy to. O te no wyścigi tak z 2 godziny i zarobił tam ze 100 tysięcy chyba. No.
No, mam 500.
A bo wcześniej, no dobra. No, tu jego Ford Mustang. Czyli gdzie ty jedziesz?
Nie wiem.
Ja też za tobą. No. On ma takiego Mustanga ładnego.
Jadę wyskoczyć sobie.
Uje.
Nie zajeżdżaj.
Jedź, jedź, nie, nie chcę, nie chcę. Uważaj tu, bo może cię tak dziwnie odbić. A nie, dobra.
Nie.
No i patrzcie, o tutaj, że wieczorem, kurde, po barierce no i...
Jeszcze raz. Nie opanowałem wozu.
No widziałem, no i o tutaj się...
Uważaj.
Oblałem się piciem.
<laughs>
Znaczy piciem, no wodą. Minerału. No i ogólnie no, tutaj jak wieczorem się ten, to jak piąta obława będzie ten, bo to dzisiaj odkryłem, tylko ten, ale jeszcze my tego nie robiliśmy, bo chciałem dla was zostawić to niespodziankę, bo zobaczyłem na YouTubie filmik, jak to ten i no. I chciałem przy was to robić. No. I Michael, najlepiej weź tak wlatuj w ten. Czekaj, ja pojadę policję ten złapać. Złapać, no uderzyć, aby szybciej reputacja nam się wbijała. Mi, ci, no. Nie, no, to tako się robi szybko ten.
Jadę?
I im większy poziom obławy, tym więcej policji można rozwalać. Tu stacja obok jest, więc fajnie jest. Tylko tutaj przed chwilą policja była, już nie ma jej.
Nie wyszło mi.
Dobra, ładuje mi się. Aha. Okej.
Dobra, jakoś tej policji ja nie mogę znaleźć. Czyli...
Okay.
Dobra, nie wiem, wracam, jak się tam on zrespi. I tu, no. No, nie ma, kurde, tylko jedno zostało, no nie. Czekajcie, tam są mosty, dobra, to dobrze jadę. Czekajcie, no dobrze, dobrze.
Jeszcze raz. Ale może zmienię wóz mój.
Jaki?
Jakby... Bo ja mam dwa pojazdy.
A, poczekaj, bo ty chyba masz tego Nissana Silvia S15, tak? Nie?
Nie, czekaj.
A nie, czekaj, bo ty co ty jakiegoś muscle cara kupowałeś, pamiętam.
Czekaj, to jest to. Ty, czekaj.
No to muscle cara to nie musisz wychodzić, patrzeć. Czekaj, ale prędkość!
To znaczy, czekaj.
Ale prędkość! Kurde, no. <gasps> Widzieliście, widzowie, ale mi nie zaliczyło. Ty co, wyszedłeś?
Znaczy nie, ja jestem w Need for Speedzie, tylko po prostu...
Ale nie, czy wyszedłeś z tego, z tego. Znaczy, czy pojechałeś do garażu?
Znaczy, nie, po prostu mi się wóz zepsuł.
A, dobra, dobra, no to musisz pilnować. A tu nie wiem, czy było...
No, właśnie wiem, ale... To wiesz, to nie jest takie... Owsiu, nie? W ogóle takie wielkie felgi mam, nie wiem, czy na odcinku będzie to widać.
Nie wiem właśnie, bo tu chyba 21 cala jest, albo 20.
No, gdzieś albo 22.
O, dobra, widzę, że chyba ciebie goni... A nie, to myśl... Dużo policji w ten...
Nie, nie gonią, tylko ja po prostu jadę tam.
Nie, ale bo wszyscy... A weź, bo tutaj, o, zaczekaj, stój, bo tu policja obok jest. Ej, zobaczcie, że zaraz odblokuję tego McLarena. Z DLC za 28 zł. No. I dobra, tu zaraz... Albo nie.
Musiał kupić totalnie nowe auto. Za niedługo. Jak sobie podblokowuję.
O, to już tego, dobra.
Mam piąty poziom. Wow.
Dobra, ej, wiesz, tam zaczep policja by cię goniła. Jakbyś mógł, przy okazji.
A muszę w ogóle muszę tą policję mieć?
Znaczy, wiesz co, bo jako obławę 5 będziesz mieć, czyli będą cię helikoptery i wozy jakieś te opancerzone gonić, a jak to tutaj się schronisz, no to możliwe, że helikopter cię znajdzie, ale o tak oto policja będziesz gubić chyba.
O.
Czekaj, gdzie to się jechało teraz?
Prosto. Szkoda właśnie, że tutaj tego nie ma tuneli, kanałów burzowych jak w tym.
A, dobra, tu. Dobra. Już pamiętam.
Jak w GTA. Puszczam cię. Czekaj, dobra, jedzie jakaś policja.
Kurde.
No, widzowie, ja tu gdzieś chyba nagrywałem... Czy ja nagrywałem z 4 albo 3 odcinki, ale nie wiem czemu się nie zapisały. Nie wiem czemu. I nie, bo te co misję robiłem, tuningowałem auta i co... A to czyli widocznie się nie zapisało. Coś nie wiem, coś z dyskiem, no może coś, nie wiem. To będzie jako czwarty odcinek,
To mnie na górze zrobiło.
nie ósmy.
To mnie na dole zrespić.
Dobra, czekaj, ja jadę do ciebie.
Czy ja będę wycofywał teraz, więc będziesz musiał uważać.
Wiem, no, wiem, co ty robisz. Widzę na mapie. To czekaj. Weź jak...
Spokojnie jak mój tata.
Policję ci ten przywiozłem. Ale łatwo z nimi. O, policja. Uderz w nich, a nie. Tak o stoi, pety.
O, przewal się!
No weź o taką naręcznym w bok im wiedź.
Kurde!
Pomóż, pomóż, pomóż! Albo i nie.
Jest!
Gonią. I czekaj, ja tutaj chwilę postoję. Znaczy chwilę, no.
Jak to ucieczka?
Ale nie, bo ty musisz, niech podjadą gdzieś tak 20 metrów za tobą, jak będą ci do zderzaka podjeżdżać, ten, to najlepiej jakby... Jezu, ale wywaliło go. No, że ten...
Boże święty. Dobra, jest stuwa.
No. Jezu! Się przestraszyłem.
Czego?
Ciebie, że zrespiłeś się.
A, że za wielki spoiler mam.
<laughs> Tak.
No, będę musiał zmienić. W takim razie.
Nie, nie, nie musisz, żartuję. Nie, bo o to chodzi, bo ty zrespiłeś się w ostatniej chwili, ja bym w ciebie uderzył. Znaczy, może nie uderzył, tylko tak zarysował cię. Czy, no uderzył tak jakby. Ja już mam drugi poziom obławy.
Kurde.
A nie, jeszcze nie.
Ja będę musiał, tak. Po pierwsze wycofywać.
Nie wiem, to musisz, aby szybciej to tam zawrócić. Tak wiesz, do tyłu i obrót.
Tylko gdzie jest policja?
No właśnie nie ma u ciebie, widzę. Czy widzę, no.
Ale widzę, że jedziesz za nią.
Tak, tak. Bo ja nie chcę tych prędkości robić, fotoradarów, ani skoków, billboardów, bo bym chciał z Michaelem zrobić, nie wiem, jak będzie mieć tam 15, 20 poziom, jak będzie mieć lepsze auto, żeby możliwe, że zrobię live'a z nim i on też chyba.
Będziesz chciał? Żeby poszukiwania całej mapy, znaczy poszukiwania skarbów takich tych billboardów, rozwalanie, graffiti, znajdywanie i takie rzeczy. Będziesz chciał?
No, coś możemy porobić.
No, ale to nie wiem, to dzisiaj jak nagrywam jest 5 styczeń, więc nie wiem, 15 zrobimy, albo nie wiem, 5, nie wiem, 7, możliwe, ale nie wiem, bo nie wiem, czy dzisiaj wstawię odcinek ten, czy jutro. Możliwe, że dzisiaj.
Dużo policyjki przywiozę.
Wiem, 4 chyba. 4 wpuściłem, no uciekam. O kurde, ej, bo nie. Bo wiesz, bo jak taka jest korwetta, to korwetta wyrzuca kolce. Chyba. Z tego co, nie, bo to w Need for Speedzie Most Wantedzie, jak u kolegi grałem. Jezu, widzieliście wy to? No to jak w tym to jakoś ta korwetta taka, to normalnie z... No, wylatywało ten kolce. No to... O Jezu. No to właśnie widzę jak ty ten.
Nie.
No i jestem przy garażu, przy tym. Jakby.
Okej.
No, albo dobra, to potem jeszcze.
Okej. Fuck, nie, no nie, nie. Nie, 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 proszę nie. Policja nie rób mi tego.
Slalomem mieć najlepiej. Jezu, nie, bo ja myślałem, że 600 na godzinę jadę, bo tak dziwnie ten.
Tutaj.
O, jaki Nissan.
A.
Czy Nitro, kurde.
Co się z policją?
Co, baguje się czy coś?
No, zbagowała się. Powiedzieć, że się zbagowała.
To czekaj, jadę do ciebie. Jak ty dojeżdżałeś tak w minutę, no to ja szybciej dojadę, bo lepsze auto mam. Skrętniejsze. Bo tutaj ręcznie o tako.
Ścieżka udana.
No to dobrze. Czekaj, bo...
No nie, czy tak dobrze.
Znaczy no, uciekłeś, no to dobrze. Ale policję zgubiłeś, to też RP. Znaczy RP, no.
O nie, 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 nie.
Ja w sensie role play.
Dobra, tu.
Ej, tutaj ja mam 3 policje. Żebyś ty I taran! Nie, dobra. To myślałem, bo myślałem, że czarna ciężarówka jedzie.
Kurde.
O nie. Jezu! Czekaj, pomóż.
No i fura mi się zepsuła.
Ej, 4 policje mnie gonią. Albo więcej. Czekaj.
Tak myślałem, fura mi się zepsuła znowu.
Z swojej pięknej... O! Z pamięci to chyba tutaj się jechało. Tak, tu. Gdzie indziej. Pa, no nie, no. Dobra, zwolnię. Chociaż załapię tamtą. Policję o to.
Tu koło ciężaróweczki 360. 360, no, bączek duży. I o tutaj o, pięknie. Zderzyli się czy nie? Nie, chyba. Dobra. Dojeżdżam, policję ci przywiozłem.
No, jadę do ciebie, bo mi się wóz rozwalił.
Dobra, to czekaj. A, bo rozwalił, tak? Że koło na noc idziesz, czy na maksa ci się rozwalił?
Mhm. Ale już jadę.
Czekaj, na maksa ci się rozwalił, czy tak słabo? Także ledwo, ledwo.
Znaczy, no, tak wleciałem do wody i mnie tak do garażu to było.
A do garażu, no. No i właśnie ja to samo miałem, bo to ja nigdy takiego nie widziałem. Żeby ten, kurde. Ale było tu a, no. Tak szybko odjechali oni? Nie, no nie, no.
Ale spokojnie już jadę 170.
Dobra. Policję ci wiozę. A, 170.
No i bardzo dobrze.
Ja gdzieś 200.
Ale nie wiem, czy w sumie, nie wiem, czy tak dobrze.
O, ja 250 jadę około. Czekaj, zawrócę.
No ale to wiesz, to ty masz chłopie Skyline'a, nie?
Poczekam. Tak. No tak, a ty masz Forda tego. Mustanga starego.
Mustanga.
No to wiesz, to jak chociaż do 10 dobi poziomu, dobijesz i ten.
Do 10. poziomu?
Tak, i ile i chyba Skyline, a nie, czekaj, czy od 15, bo wiem, że powyżej 10 jest Skyline chyba. Tak na 80% jest.
No Skyline jest szybki, no.
No, znaczy po ulepszeniach to ty wariat.
I na spokojnie mówisz, że będę tam doskakiwał?
No, znaczy, no, nawet dalej. Czekaj, bo mnie 5 policji goni. Patrz, patrzcie, widzowie.
No! A mnie za co goni policja?
Ej, no i odblokowałem wyścig dużej obławy. Wysokiej. Ole, dobra.
A mnie za co goni policja, że co, że we mnie wrąbała?
Ale nie, czekaj, bo tu jest takie coś. Zobacz, który masz taki różowy, czy ten.
Czekaj, bo mam dwa radiowozy na karcie.
Czekaj, pomogę ci. Bo masz ty różowy taki ogień jakby na górze. Odjedź. O kurde, ale się wrąbałem prosto, ale zniszczyłem ją. Muszę, ale tak centralnie w nią wjechałem, ale muszę auto za to naprawić. Się tak... Nie wiem, czy jakby... Nie, chyba nie powinno się rozwalić mocno. Nawet w ogóle rysy nie ma, jak skoczę. Ale nie, bo to fajnie... Jezu! A to ty, no. Nie, bo to fajnie wygląda, jako tako rozwalone jest ten, że o tako ten z tyłu bagażnik i maska lata. Znaczy bagażnik i zderek, sorry. No i tak... Gdzie? No i to... Cicho. Cicho, cicho, cicho. Gdzie jesteś, Michael?
Będę skakał.
Dobra.
Ale udało mi się na brzeg i stąd?
No to dobrze. Czekaj, jeśli...
Czekaj, ja pojadę kupić auto.
Patrz, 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 patrz! Nad tobą wszystko. Nie, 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 nie. Stój. Kurde.
Zrobię sobie szybką podróż.
Ale nie, poczekaj, a gdzie?
Aha, nie mogę. Do salonu samochodowego.
Ale to w noc nie możesz. A po co? Czy nie, bo który poziom masz?
Bo chcę po prostu... Znaczy chcę kupić Mazdę RX-7.
A, no to...
Ja tuninguję.
Znaczy wiesz co, teraz ci niepotrzebna jest. Bo tu ile misji zrobiłeś?
Siema.
O, siema, siema. O, kolega nasz przyszedł.
Ty!
Ej, nagrywacie odcinek?
Tylko!
Ja robię.
Znaczy policja mnie goni za to, że kurde we mnie wrąbała.
O, już koledzy przyszli moi.
Czekajcie chwilę.
Przeszkadzać.
A wy nagrywacie odcinek?
Tak, ja teraz. Tylko cicho, proszę.
Co ty robisz?
Też będę nagrywał zaraz.
No, nic tu nie ma, bałwanie. Od... Tu masz zabawkę.
Mhm.
Ja dam radę. Dobra, mówię.
Gdzie...
No nic tu nie ma. No nie ma tu nic. Tu masz piłeczkę. O, idź sobie, super. Super.
Mój kolega psa chyba ten...
Idź i nie wracaj.
Spróbuję.
Ziemek, może gdzie mamy być?
Żartowałem. Możesz wrócić. Czemu?
No bo Popek nagrywa Aha.
No to z psem walczę. No, a co on nagrywa?
Ja z...
Speeda. Ja z nim.
Co?
On nagrywa z Need for Speeda, ja z nim.
Tak. Ale to tak mniej więcej.
Co? Czekaj. To nagrywacie?
Need for Speeda!
Aha, ale w dwójkę?
Tak.
Dobra. No to nie możecie się tam nagrać. Zamknij ryj!
No, chciał nagrywać z Need for Speeda, ja też.
Wycisz się jak możesz. Łe.
Zamknij ryj!
Wy gracie 5M czy gdzie?
Widzieliście wy to, widzowie?
Nie!
Ja gram...
Gramy no tym.
Pogłos ktoś ma.
Nie wiadomo.
Dobra, możecie się wyciszyć na chwilę?
Dobra, Adam, dołącz do partii DDDD.
No dobra, czekaj, to mam 5M, już tylko...
Dobra, widzowie.
Dobra, ej, Ziemek, weź do mnie napisz na DC, bo ja cię chyba usunąłem przez przypadek.
No nie, zniszczył mi auto.
Napisz na DC i wtedy będziemy grali
Okej.
Kurde.
sami, bo oni nagrywają siema.
Michael, złapali mnie. Dobra, widzowie, to by było chyba na tyle w tym odcinku.
Ja pierdzielę. U mnie to samo, nie?
No, widzowie, siema.